Witam Cię, Sławku.
Witam, witam serdecznie.
Jutro bardzo ważny mecz, kolejny mecz u siebie, ale dzisiaj jeszcze mam parę pytań odnośnie poprzednich spotkań i odnośnie całego sezonu. Jak oceniasz w ogóle ten sezon, który, który teraz trwa, swoją formę i w ogóle formę zespołu?
Myślę, że wystartowaliśmy całkiem nie najgorzej. No, dwa wygrane mecze, później gdzieś tam przyszedł, nie wiem, czy możemy mówić o kryzysie, ale, ale no, nie zagraliśmy tak jak, tak jak chcieliśmy, nie wygraliśmy meczu z Rozwojem Katowice i, i tak koleją rzeczy nie do końca te mecze kolejne układały się po naszej myśli, ale udało nam się odbudować i myślę, że to, to możemy, możemy zaliczyć do pozytywu. E, także no, na razie mecze oceniam dobrze i, i mam nadzieję, że, że będzie jeszcze lepiej. Jeżeli chodzi o formę swoją, to, to całkiem, całkiem, e, całkiem pozytywnie. No, zdarzają się gorsze mecze, ale myślę, że nie wygląda to najgorzej, jeżeli o moją dyspozycję chodzi. Jeżeli chodzi o dyspozycję drużyny, to, to wygląda to bardzo dobrze i, i z każdym treningiem, z każdym meczem dajemy siebie sto procent i myślę, że to widać, e, coraz bardziej widać na meczach.
No myślę, że każdy kibic zauważa, szczególnie ten, który przychodzi na mecze u siebie, ale też ci fanatycy, którzy jeżdżą na wyjazdy, że w porównaniu do wiosny więcej dajecie z siebie, że jest to takie, no, dajecie z tak zwanej wątroby w każdym praktycznie meczu.
No tak, no ja uważam, że jak przychodziłem do klubu, to naszą siłą było to e, zaangażowanie i, i charakter. Może nie do końca piłkarsko wszystko dobrze wyglądało i uważam, że do tego powróciliśmy w tym sezonie. No, zeszła runda e, wyglądała w naszym, w naszym wykonaniu tragicznie i udało nam się to odbudować i zbudować to zaangażowanie i charakter każdej z osób, która gdzieś tam daje maksa na każdym meczu.
Teraz chciałem Ci zadać pytanie odnośnie Twojej nowej pozycji na boisku. W meczu w Bytomiu, który zakończył się naszą porażką, po czerwonej kartce Bartka Soczyńskiego zostałeś przesunięty na środek defensywy. Później poszło Ci całkiem nieźle. Później w meczu u siebie z Kluczborkiem już wystąpiłeś jako stoper od, od pierwszej minuty. I to samo teraz w Zielonej Górze. Powiedz mi, jak się czujesz na tej pozycji? Czy to jest dla Ciebie pierwszy w ogóle kontakt z byciem środkowym defensorem?
No, zgadza się, na meczu z Polonią Bytom e, została ta zmiana gdzieś tam wymuszona, bo po czerwonej kartce zostałem, zacząłem grać na tym, na, na stoperze. E, kolejny mecz, no myślę, że nie wyglądało to tak tragicznie. No, w kolejnym meczu e, wyszedłem w pierwszym składzie i, i na tej nowej pozycji i Myślę, że no miałem trochę obaw odnośnie, odnośnie tego, jak zagram, ale no gra na zero w, w kolejnych meczach gdzieś tam mnie broni i uważam, że no, że spisuję na razie spisuję się poprawnie, czy tam dobrze na, na tej pozycji. Co będzie dalej, czas, czas przyniesie, czas pokaże. Myślę, ja będę dawał, gdzie, bezwzględnie na to, gdzie będę grał, na której pozycji, będę dawał z siebie sto procent.
A, ale wcześniej grałeś na tej pozycji, na przykład w juniora albo...
Nie, nie, nie. To jest też dla mnie całkiem nowa sytuacja i pierwszy, pierwszy raz gram na, na stoperze.
Mhm. Y, ostatnia rzecz. Jesteś kapitanem. Jutro zapewne wybiegniesz z opaską na ręku. Jak, jak się czujesz właśnie w roli kapitana, takiego dyrygującego zespołem, prawda? Bo to jest ważne rzecz, szczególnie w ciężkich momentach. Jak ty to odczuwasz?
No, myślę, że chłopakom daje, daje gdzieś tam tej pozytywnej energii, daje tego powera i, i z każdym meczem to coraz bardziej widać. No, też dla mnie nowa sytuacja. Staram się w niej odnaleźć jak najlepiej i, i, i chcę dawać jak najwięcej drużynie, czy to na boisku, czy, czy w szatni, dając chłopakom gdzieś tam motywację.
Dzięki, Sławku, za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję wszystkim. Zap- zapraszam wszystkich zainteresowanych na mecz z Gryfem Wejherowo.